Po takich wzniesieniach warto sprawdzić, jak wyglądają nasze hamulce, czy na przykład nie są zbyt gorące, czy nic złego się tutaj nie dzieje. Wszystko jest, zobaczcie, zimne, więc super kierowca. Nie hamował zbyt gwałtownie, nie hamował za dużo. Przede wszystkim to jest najważniejsze, żeby właśnie uniknąć tego zjawiska tak zwanego brake fadingu. Zobacz sobie tył, tutaj piasta może być lekko ciepła, ale to jest w pełni normalne. Jest, nie?
Ale leciutko.
Okej.
Nawet nie parzy.
No dokładnie, jasne. Zobaczcie, moi drodzy, śnieg. A jest 25 kwietnia dzisiaj. Tutaj tył tak samo, zobacz. Jest git, co?
No, jest super.
I tutaj myślę, że będzie wszystko też zimne, więc... Teraz co prawda jechaliśmy cały czas na wzniesieniach, zobaczymy, jak będzie na spadkach, ale jak korzystasz z tego hamulca górskiego, to myślę, że też nic złego się tutaj z hamulcami nie wydarzy. No to co, idziemy zjeść coś fajnego. Zapraszam Cię, chodź.
What's up is down, what's left is right.